W LEGO wiele razy pojawiały się paczki figurek służące do wzmocnienia swojej armii lub zaludnienia miasta. W serii Star Wars nazywane są battlepackami. Jest ich dokładnie trzydzieści, a każdy z nich zawiera unikatowe cechy. Wraz z Heksagonkiem spośród wszystkich wydanych battlepacków wybraliśmy top pięć takich zestawów. Oczywiście jest to tylko nasza opinia, ale chętnie poczytamy wasze. Piszcie swoje topki w komentarzach. Miejsce piąte na tej tier liście to Elite Clone Trooper i Commando Droid. Zestaw wydany w dwa tysiące dwunastym roku posiada czterdzieści osiem elementów. Numer katalogowy tego zestawu to dziewięć cztery osiem osiem. W secie otrzymamy cztery minifigurki, dwóch klonów oraz dwa droidy. Zestaw naprawdę bardzo fajnie się prezentuje i dostajemy w nim kozackie figurki oraz naprawdę spoko wyglądające działko. Koszt zestawu na dzień dzisiejszy to około sto złotych.
LEGO Star Wars Geonozjańscy Żołnierze to naprawdę dobrze zrealizowany set. Jego numerem katalogowym jest siedem pięć zero osiem dziewięć. Zestaw wydany został w dwa tysiące czternastym roku, zawiera cztery minifigurki, dwóch klonów szturmowych i dwóch desantowych. Zestaw zawiera... Można go kupić już za około sto pięćdziesiąt złotych.
LEGO Star Wars Clone Trooper Battle Pack to jeden z lepszych battle packów Star Wars na rynku. Jest on co prawda dosyć stary, bo rok jego wydania to dwa tysiące dwunasty, ale na Allegro dalej można znaleźć go za około osiemdziesiąt złotych, co jest dosyć tanią ceną. Set zawiera osiemdziesiąt pięć elementów i cztery minifigurki. Ścigacz z zestawu jest chyba najlepszym pojazdem dodanym do battle packów w historii.
Pod numerem drugim losował się set z numerem katalogowym siedem sześć pięć pięć LEGO Star Wars Clone Trooper Battle Pack. Zawiera on cztery minifigurki klonów, liczba jego elementów to pięćdziesiąt cztery, co zawiera mały ścigacz i małą osłonę dla ochrony żołnierza. Jego najniższa cena na dzień dzisiejszy to sto osiemdziesiąt złotych. Cena jest naprawdę wysoka, ponieważ cena jest wysoka, ponieważ rok wydania to dwa tysiące siódmy.
I dotarliśmy do miejsca pierwszego. LEGO Star Wars Utapu Troopers. Jest to według mnie najlepszy battle pack w historii LEGO. Jego numer katalogowy to siedem pięć zero trzy sześć. Zawiera on osiemdziesiąt trzy elementy i cztery figurki klonów. W secie dostajemy również robota armii droidów, który naprawdę fajnie się prezentuje. Niestety w secie dostajemy stun shootery, których osobiście nie lubię, ale patrząc na wygląd figurek, które prezentują się epicko, raczej nie warto na to zwracać uwagi. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Fajnie, że Hexagonek znowu wystąpił, kolonizuje mi kanał, znaczy co? Y, zasubskrybujcie mnie i Heksagonka, polajkujcie film, udostępnijcie, bo zasięgi zaczęły drastycznie spadać w dół. I no, pa.